Jesteśmy na Mikołajki Arena, gdzie trwa Super O S ORLEN osiemdziesiątego Rajdu Polski. To miejsce, gdzie kibice mogą w sposób bezpieczny obserwować pojedynek dwóch kierowców na specjalnie wybudowanym torze wyścigowym. Dlaczego Mikołajki Arena to miejsce szczególne? Mamy tutaj siatki, e, chroniące kibiców przed tym, aby nie otrzymali żadnego ciosu kamieniem czy brudem. Mamy też bandy ochronne, które w razie uderzenia chronią, e, kibiców, więc jest to kapitalne miejsce do oglądania rajdu w sposób bezpieczny i czucia tego rajdu, bo jesteśmy tutaj bardzo, bardzo blisko rajdówek.
To jest przyszłość rajdów, no bo można wszystko zobaczyć w zasadzie tutaj. Jest bezpiecznie po pierwsze.
Bardzo fajne miejsce. Dobrze przygotowane, piękne, ciekawe, dużo atrakcji, również dla osób dorosłych, jak i też tak samo dla młodzieży. Piękne miejsce.
To jest oczywiście wielka przyjemność dla, dla, dla kibiców, ponieważ dwa samochody walczą ze sobą równolegle. No choć trzeba pamiętać, że, że to jest odcinek rajdu, natomiast stanowi niecały jeden procent rywalizacji, e, więc e, musimy bezpiecznie przejechać go, możliwie szybko oczywiście, bo już czas się liczy. E, natomiast no, główna część ścigania jest na odcinkach trochę bardziej oddalonych od Mikołajek. Natomiast e, rajd polega na tym, że trzeba bezproblemowo przejechać wszystkie próby. E, I między innymi też Mikołajki Arenę, która będzie bardzo widowiskowa.
Wielkie show na torze w Mikołajkach, a jutro prawdziwe ściganie w sobotę i w niedzielę. Mam nadzieję. Organizatorzy przygotowali dla nas naprawdę niesamowite odcinki. Nawet niedziela jest bardzo trudna, kto wie, czy nie najtrudniejsza, jeśli chodzi o odcinki. Właśnie, też dojdzie jakieś zmęczenie, bo to przecież długie rajdy, długie dni bez serwisu. A cieszę się, że jesteśmy tutaj. Mam przyjemność z jazdy i mam nadzieję, że tak pozostanie.